No cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mamy tylko 60 sekund, ale mamy też dodatkowo wolny termin w sobotę o 19, a w zasadzie o 20. W Karmiku w Wilanowie na gongową pudżę. A ponieważ to trudny termin, to nie wiadomo, czy to się w ogóle odbędzie, bo póki co mamy za mało chętnych. Więc jak jeszcze ktoś poczuje, że poznanie to dla niego ważny temat, bo to temat pudży jest i taka intencja wygrana przez kosmiczny gong szamana będzie się działa.